Cześć ludzie kochane. Za wiele to nie zobaczycie, ale chciałbym wam powiedzieć, jak zrobić sok z jabłek, z marchewek i z buraka. Przy okazji to było tak. Lekarz w szpitalu powiedział dużo witamin i dużo pić napojów, jak soki, coś. No i córka przysłała mi przepis na takie. Przede wszystkim ja nie mogę potasu żadnego w sokach ani w pokarmie. Mam takie schorowane nerki. I córka wynalazła w internecie przepis. No i jest tak. 12 marchwi, 4 jabłka, 1 burak. I to... No już piłem kilka razy ten sok. I jest bardzo dobry. Może dla kogoś to się przyda. To jest i na anemię, którą mam, i na nerki, i w ogóle na cały organizm. Na odbudowę całego organizmu. Teraz chciałbym zrobić przy was sok, jak to wygląda. Co będę mógł, to pokażę. Oczywiście nie wszystko będę mógł pokazać, ale to tylko ze względu na to, że by to trwało bardzo długo, a jedną ręką to wiecie, długo mi to wychodzi. I postaram się wam pokazać, jak wygląda ten sok. I przepis pamiętajcie: 12 marchwi, 4 jabłka, 1 burak. Żeby to były same witaminy, 0 potasu. No tam jest, w każdym jest ciutkę potasu. Ale tak to mniej więcej by wyglądało. Mam taką malutką sokwirówkę i postaram się wam pokazać jak najwięcej. Dobra, do roboty.
Jeżeli sami jesteście zdrowi, co daj Boże, to taki sok możecie robić babciom, dziadkom, rodzicom. Sama sokowirówka, już mam kilka lat tą wirówkę, bo to dla mamy kupowałem. Ona ze stówę kosztuje 100 parę złotych. Z samymi marchewkami to już będzie łatwiej.
Dobra, na razie przerwa, bo trzeba ten pojemnik A jeszcze ja to przelewam do butelki takiej po wodzie mineralnej i pierwszego trochę soku wlewam przez lejek do butelki, żeby mi butelka się nie przewracała. To troszkę, żeby była stabilna. O, a troszkę to tak, żeby wam pokazać na... O, i to wygląda... W szklance to wygląda tak. Na razie są tylko jabłka i burak, a marchewki zaraz będę robił. Co mnie w ogóle tak wzięło, żeby ten film nagrać? Szukałem po YouTubie, jakie soki robią, co i widziałem marchew, jabłko, imbir, marchew, jabłko, pomarańcz, ale pomarańczy nie mogę, ani imbiru nie mogę, ani innych rzeczy. Za dużo potasu wszystko ma. Także jest ekstra. Zaraz wam powiem, jak smakuje.
Hej.
Rewelacja, rewelacja. Cześć, chodź no wejdź. I przyszła sąsiadka, która mi pomaga właśnie pokroić jabłka, bo ja sam nie dałbym rady. Tu jabłka, marchew i zakupy mi robi. Sam bym nie poszedł po marchew i po jabłko. <clears throat> Ale sąsiadka Bogusia jest tak wspaniała, że zawsze mi pomaga. Także soczek wygląda... Chcesz łyknąć?
Nie, dziękuję, Mireczku, dziękuję. Ja później najwyżej przyjdę, bo chciałam, pomogę najwyżej ci umyć tę sokowirówkę, ale to później przyjdę.
Albo jak...
A ty sobie spokojnie teraz dasz radę
Ale nie, poczekaj, bo ja sobie dam radę, tylko patrz.
pomóc wyrzucić.
Tak, a poczekaj, ja tutaj podam, bo tu kamera stoi.
Dobrze.
Da radę?
Tak.
Dał radę. Już ci podaję ten śmietnik. Także wiesz, oglądałem na YouTubie, jakie soki robią. I widziałem różne, ale nikt nie robił takich jak ja.
Daj, daj to troszeczkę, troszeczkę. No takich kolorowych, takich ładnych.
A jakie smaczne.
No na pewno, samo zdrówko.
Patrz, kurczę. Nawet się tak niedużo
Daj.
A już się bałem, że cały
Weź to odłóż.
O, fajnie, dzięki.
Także myślę...
Ale tu soku jest coś. Sok tutaj jest. Daj, ja tu zleję ten sok. Bo tu jest sok. Daj. Pojemniczek. Zobacz, ile soku.
O, dobra. Bo ja już kilka minut nagrywam, także to już skapało z tego miąższu.
Mhm.
Rewelacja, ludzie kochane, same witaminy.
Proszę.
O, wielkie dzięki.
Weź to, Mirku, sobie połóż to.
Bogusiu, dzięki.
Mhm. Ej, nie tak! <laughs>
Poczekaj, poczekaj. Jeszcze tylko sitko. Nie.
Nie, najpierw to plastik.
Tak, tylko odwrotnie, do góry nogami, tak.
Tak, o tak, właśnie.
Wiesz, bo tak to szybko chcę robić, a...
Ono jest dobre, bo to sitko nie jest przykręcane, tylko wkładane i wszystko jest wygodne.
Tak.
Jest to wygodne.
No.
Tyle, że mały otworek ma.
Ale taki malutki detalik dla mnie, ileż ja tego soku robię. To znaczy, robię tyle, ile mi zrobisz zakupy, nie?
Dobrze. To Mirku, to nie przeszkadzam ci, rób, zrobisz sobie przecież ten soczek jak chcesz, a ja potem przyjdę i ci tu mogę umyć to, dobra?
A fajnie, dzięki. A nie wiem, czy na marchew ten pojemnik starczy? Może i starczy, czy ja wiem. Życzykiem.
To jak chcesz, no to nie, to mogę ci pomóc, bo to może być dużo, wiesz?
To będzie za 3 minuty.
To może pomóc ci przy później, czy sam zrobisz?
Ludzie kochane, rewelacja. Pijcie soki, to wam będziecie wielcy. Albo zamoczcie tego w soku, też będzie wielki. Dobra. Teraz jedziemy z marchewką. No to do dzieła.
Drugą marchewką potem.
Za gruba chyba. Ty nie pakuj takiej grubej następny raz.
O, już full. Chyba od tego.
Dobrze, to wyłącz na chwilkę, wyłącz.
Chyba już jest full i dlatego tak zaczyna cienko chodzić.
Mhm.
Także zaraz zobaczymy wszystko.
Daj.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Także ludzie kochane, ja bym bez sąsiadów to tak wyprostował się szybciej niż to przewidziane w przepisach.
Masz chwilkę. Proszę.
Poczekaj, jeszcze tylko sitko.
Daj to. Daj, ja to wezmę. Nie tam.
Ła, ja wiem, ale już za późno. O cholera.
Następnym razem lepiej częściej wypróżnić, nie?
Tak, ja wiem, ale nie chciałbym zabierać za długo czasu przed kamerą, wiesz? Znaczy mi to nie przeszkadza, ale im krótszy film, tym częściej jest oglądany. Ludzie chętnie oglądają. Chociaż jeden, jak robiłem wafle przekładane masą, to trwało prawie 20 minut i ludziom się podobało.
Proszę.
Dużą oglądalność miałem.
Potem umyję, weź to nałóż.
O, dzięki. Także niepełnosprawni chorzy niech się za bardzo nie martwią. Jedną ręką można prawie wszystko, ale tylko prawie. Ludzie, tylko chcieliście pracować. Na razie. Do dzieła. Tak, to jest strona. I to by było na tyle. Ja wleję do butelki tylko.
Mhm.
I oprócz tej szklanki, którą już wypiłem, no wyszło tam prawie litr soku. Z 12 marchwi, jednego jabłka, jednego buraka. Tylko pamiętajcie, że ja tą szklankę wypiłem. Także to jest sporo. Za ile, Bogusiu?
3,20.
Za 3,20 można same witaminki pić. To dobra. To na razie tyle. Trzymcie się i wkraczajcie do krainy soków. I patrzcie inny film o sokach, bo nie tylko mój jest rewelacyjny, też są bardzo dobre. Tylko innych ja nie mogę pić. Cześć.